Halo, halo, witam wszystkich. Ja w dzisiejszym odcinku pierwsze testy Afonso, no i spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, jaki to będzie e, dowódca, ten nowy dowódca dystansowy w Rise of Kingdoms. Powiem Wam, że naprawdę nie mogłem się doczekać wczoraj, <laughs> żeby zobaczyć właśnie, jak mister Siege przetestuje tego dowódcy, bo y, chyba już wiecie, jeśli ktoś tutaj słuchał wcześniej, że miałem plan tutaj, bardzo misterny plan, żeby właśnie e, tego Afonso sobie przywołać, żeby później e, pojeździć trochę na wielbłądzie i zdobyć więcej jego złotych rzeźb. E, I miałem nadzieję, że to będzie jakiś taki naprawdę wartość dodana e, na następne K V K. Już nawet myślałem, że może nawet na sześć marszy gdzieś tam wyskoczę, e, właśnie używając e, tego szóstego marszu dystansowego, bo szczerze powiedziawszy miałem nadzieję, że ten, e, to połączenie Cordoba i Afonso będzie naprawdę super mocne e, i e, te obrażenia obszarowe, że to no musi być coś dobrego, tak? Miałem takie wrażenie, że to musi, musi być dobre. No i szczerze powiedziawszy, cały ten mój misterny plan niestety e, wiadomo, co się z nim stało. To znaczy, nie wiem jeszcze na sto procent, ale generalnie no nie jest to to, co- czego się spodziewałem, ponieważ jeśli by to było to, czego się spodziewałem, to ja się spodziewałem, że to połączenie, że w ogóle Afonso jako dowódca będzie najlepszym dowódcą e, ze wszystkich e, tych inżynieryjnych, to raz. A dwa, myślałem, że to połączenie z Cordobą będzie naprawdę bardzo, bardzo mocne. Natomiast szczerze powiedziawszy, z tego co widzę, no to tak po prostu nie jest, bo myślałem, że wyniki będą oczywiste na korzyść właśnie Afonso, a wcale takie nie są. Szczerze, ciężko mi nawet zrozumieć, dlaczego tak jest. Yy, Pokażę Wam też testy. Może to tam delikatnie jest związane z tym, jak te testy były przeprowadzane, natomiast no ja nie jestem absolutnie, wiecie, ekspertem od y, tych ataków dystansowych. Ostatnimi czasy w ogóle mniej ich używałem, y, więc no wydaje mi się, że tutaj jeśli chodzi o poziom wiedzy, to mister Siege jest o wiele lepszy, a jego podsumowanie było na takiej zasadzie, że w sumie jeśli gracie jednym marszem, to możecie go e, odpuścić. Więc tego się na pewno nie spodziewałem, że e, Afonso będzie gorszy od Gajahmady e, pod pewnymi względami. Zresztą zaraz Wam pokażę, jak wyglądają te raporty. I jakby nie chciało mi się w to wierzyć, bo już sobie myślałem, kurczę, tyle dodają tych dowódców inżynierii, ale w sumie jakby nie ma w ogóle zmiany mety. Bardzo rzadko tak jest, jeżeli sobie pomyślicie o wszystkie inne, o wszystkich innych rodzajach jednostek, no to raczej jeśli y, czasem tak jest, że pojawia się nowi, nowi dowódcy piechoty i oni są trochę gorsi od tych, którzy byli wcześniej, nie? Y, No nie był następny dowódca lepszy od Liucze, tak? Tam się chyba William kolejny pojawił, ale już na przykład Bajci już jest naprawdę y, blisko, tutaj ciężko by było porównać, no ale y, mieliśmy choćby Dżugę, tak? Y, Później pojawił się Xin Shuhua, który jest lepszy, mieliśmy jeszcze w międzyczasie Shajarę, więc Shajara oczywiście była gorsza od nich.
ale no Xin Shi Huang już jest lepszy. Raczej takie, wiecie, ciągi, że pojawia się naprawdę sporo tych nowych dowódców danej jednostki i żaden nie jest lepszy od tych, którzy byli wcześniej, są, są rzadkie. Więc yy, ja naprawdę nie wiem, to mi w ogóle to pasowało do wszystkiego, żeby ten nowy dowódca Afonso był dobry nawet pod względem tego, ile tych złotych rzeź mam. Ja chciałem zainwestować i miałem nadzieję w ogóle, że ten Afonso nawet w poziomie pięć pięć jeden jeden będzie lepszy od wszystkich innych dowódców. Zresztą kiedy pojawił się w grze, to takie mi były moje przewidywania, no i czasem to tak bywa, czasem się wydaje, że wszystko będzie super. Dla mnie po numerach gdzieś tam y, to wszystko się zgadzało, ale jak zobaczycie za chwilę po testach, uff, no niekoniecznie. Ale też nie bądźmy znowu zbyt y, tacy surowi dla Afonso, to nie jest też jakiś beznadziejny dowódca, to nie jest tak, że on w ogóle się tam plasuje gdzieś na szarym końcu innych dowódców. Y, jeśli chcecie zobaczyć testy, jak wyglądają właśnie z tym dowódcą wymaksowanym i myślę, że te testy naprawdę tam jest dużo różnych porównań, ja nie wszystkie raporty będę Wam pokazywał, to zachęcam do obejrzenia tego streama mister Siege, który był wczoraj. Warto sobie to gdzieś pooglądać, jak te raporty wyglądają, jak ten test przebiega. Możecie sobie do wszystkiego tam ogólnie zajrzeć i sami wyciągnąć wnioski, co zrobicie i tak dalej. Ja tutaj zrobię takie krótkie podsumowanie. Więc ogólnie rzecz biorąc, no jest to gwóźdź dla mnie taki, że wiecie, że teraz nie wiem ogólnie, co mam zrobić, ale może o tym trochę później. Pokażę Wam w końcu te raporty. Te raporty tutaj nie widać, jacy dowódcy są używani, więc ja Wam będę mówił. Tutaj na tym pierwszym raporcie to jest raport, który zrobił ten marsz Cordoba Gażakmada, tak? Czyli powiedzmy, że taka meta, jeśli chodzi teraz o jednostki dystansowe i wyglądało to tak, że jest jeden marsz, który atakuje równocześnie trzy marsze. To znaczy te marsze tylko stoją w polu. Są to mocne marsze z dobrym ekwipunkiem, takie naprawdę porządne. Jest to i z ekwipunkiem po obu stronach, czyli tam też wchodzi w grę, wiecie, wchodzą w grę uzbrojenia, wchodzą w grę też te ekwipunki i tak dalej, czyli tutaj jak co zatriggeruje, to też jest, może mieć wpływ na ten wynik, ale wydaje mi się, że nie aż taki wielki i wydaje mi się, że te wyniki tutaj są naprawdę takie dosyć fajne, że można tutaj naprawdę zobaczyć. Myślę, że w ogóle ciężko by było sprawdzać takie rzeczy w Arce Ozyrysa, ponieważ te walki z Siege'u, wiecie, one trwają dosyć długo. No i tutaj też od razu mówię, te testy były zrobione tak, że każdy marsz miał dwie minuty, żeby atakować. Wydaje mi się, że to głównie ze względu na to, że wiecie, gdyby czekać do końca tego marszu, no to trwałoby to po prostu bardzo, bardzo, ale to bardzo długo, tak? Więc no yy, też rozumiem, że się tego po prostu, można powiedzieć, nie chce robić. Poza tym z tym Siege'em naprawdę jest bardzo ciężko zrobić testy, bo to jak Siege funkcjonuje na normalnej wojnie, to jest bardzo trudne do przełożenia i tutaj gdzieś powiedzmy, że upatruję szansę w tym, że Afonso może być jeszcze dobry.
Więc tutaj widzimy, y, osiemdziesiąt pięć tysięcy zabiliśmy jednostek wroga i to jest naprawdę, y, bardzo, bardzo fajny wynik. I szczerze ja się spodziewałem, że na przykład z Afonso ten wynik to będzie, bo to jest wymaksowany, będzie Afonso, którego zobaczycie za chwilę, to ja się spodziewałem, że to będzie w takim teście sto dwadzieścia tysięcy, żebyśmy zobaczyli, wow, nie, mega jest różnica. I myślałem, że nawet to się opłaci, y, Lilith, że wiecie, że zobaczą i stwierdzą, nie, fajnie, no to teraz ludzie będą chcieli maksować, będą, wiecie, wydawali na wielbłąda i tak dalej. No a jak zobaczycie za chwilę, niestety nie do końca tak jest. No i tutaj mamy drugi test i widzimy, że już nie jest tak kolorowo, mimo że jest Afonso. Tutaj był, wydaje mi się, Afonso użyty jako pierwszy, a Cordoba użyty jako drugi. No i taki mamy wynik, więc wydaje mi się, że no cóż, nie jest to nic specjalnego. Wynik jest gorszy. Mamy co prawda też mniej tych naszych ubitych jednostek, ale ogólnie wygląda to kiepsko. Przy czym na przykład trzeba dodać, że Afonso z Cordobą nie mają żadnego leczenia, więc też to, jak są w stanie się utrzymać w tym polu, jest po prostu słabsze. Lepszy raport, który będziemy za chwilę porównywać, to jest raport, w którym Cordoba był jako pierwszy, a Afonso był użyty jako drugi. No tutaj widzimy, że te numery są trochę lepsze, no ale szczerze powiedziawszy, nadal to nie są jakieś super numery. Przy czym, i to jest chyba <laughs> jedyna rzecz, której można się tutaj chwycić, jeżeli popatrzylibyśmy procentowo, to podejrzewam, że procentowo ten raport i ten, który pokazywałem Wam jako pierwszy, są bardzo zbliżone, bo zobaczcie, tutaj co prawda zabiliśmy mniej jednostek wroga, ale też dużo mniej straciliśmy, bo to jest dziewięć i pół tysiąca na sześćdziesiąt cztery. W tym pierwszym raporcie, jak widzicie, mamy straconych jednostek prawie trzynaście tysięcy, no i zabitych też dużo więcej, osiemnaście i pół. Więc jest jakaś szansa, że gdybyśmy w tym raporcie zabili trzynaście tysięcy jednostek, to też bylibyśmy w stanie gdzieś tam trafić osiemdziesiąt pięć tysięcy jednostek wroga. To, czy długość tego testu ma duży wpływ, to też jest właśnie kwestia taka dyskusyjna, no bo wiadomo, że te obrażenia obszarowe są naprawdę bardzo dobre, ale jest też coś takiego, że kiedy atakujemy jednego wroga, a wiadomo, że z Gażakmadą lepsze obrażenia są te na jednego wroga, a gorsze te obszarowe, no bo tych obszarowych po prostu jest mniej, Gażakmada obszarowych obrażeń jako tako nie zadaje. Więc tutaj jest kwestia też tego, że jeżeli ten jeden marsz atakujemy i sprowadzamy go gdzieś tam do tych już liczb bardzo niskich, wiecie, na kolor czerwony, że tak powiem, albo ten taki mocno pomarańczowy, no to później zdobywamy więcej punktów, w sensie zdobywamy więcej, zabijamy więcej jednostek, tak, czy tam ciężko ranimy więcej jednostek tego wroga, więc pod tym względem właśnie, kurczę, nie wiadomo, nie, bo podejrzewam, że był taki moment w tym teście, zresztą to też widać, że główny marsz, który był atakowany, kiedy był Gażakmada, no to dostawał tam bardzo mocno.
Wydaje mi się, że w zwykłej wojnie taki marsz po prostu by się, duża szansa jest, że się wycofano i wtedy ten wynik nie byłby już taki mocny. Yy, Więc chodzi o to, że w tych ostatnich sekundach ten wynik na pewno się dużo, dużo zmienił. W sumie nie pokazywał tutaj tych battle logów yy, mister Siege, a byłem w sumie ciekawy, mogłem mu napisać, ale dopiero wiecie, dzisiaj rano o tym pomyślałem. Jestem ciekawy, jak wyglądały numery na samym początku. Wiadomo, można sprawdzać te białe numery, ale wiecie, dodawanie tego całego, tych obszarowych i tak dalej byłoby ciężkie. Ja bym był ciekawy, jak wygląda na przykład pierwszy trzy, taki battle log, jak wygląda pierwsze trzydzieści sekund tej bitwy i czy nadal Gajahmada jest lepszy. Ale tak czy inaczej, jakbyśmy na to nie patrzyli, jakbym nie próbował obkręcić tych raportów, żeby ten Afonso wyglądał dobrze, no to nie jest to nic nadzwyczajnego, szczerze powiedziawszy. Nie? Gdyby to było coś takiego, wiecie, meta, yy, coś naprawdę nowy super dowódca, to te numery, nie oszukujmy się, byłyby po prostu dużo, dużo lepsze, tak? No to robiłby różnicę. Yy, I szczerze powiedziawszy, ja czegoś takiego oczekiwałem. Oczekiwałem, że wsadzi się tych dwóch dowódców i nagle będzie wow, ale to będzie super, ale to się będzie opłacało, ale fajnie, żeby tego dowódcę robić. Natomiast teraz to, co mamy, jest takie, eh, dobra, możecie robić, nie musicie wcale. Szczerze powiedziawszy, uważam, że nawet biznesowo yy, patrząc, Lilith, no to pokiepściło trochę, yy, bo wiecie, teraz robią duży hype, no bo są te wydarzenia rocznicowe, one są naprawdę spoko. Wydaje mi się jednak, że ważne jest, żeby przy okazji tego wszystkiego wrzucić ważnego dowódcę. Ja uważam, że ogólnie Lilith zepsuło. Jeżeli teraz będą robić dużą promocję, to uważam, że powinni wsadzić naprawdę bardzo dobrego dowódcę kawalerii. No chyba że za dwa tygodnie, wiecie, wrzucą jakiegoś takiego dodatkowego z kawalerii i nagle wszystko, co powiedziałem, gdzieś tam się ziści. I to jak najbardziej jest możliwe. Natomiast yy, szczerze myślałem, że tutaj będzie, pojawi się naprawdę dobry dowódca. Nie rozumiem tego, po co wrzucać nowego dowódcę, który zadaje obrażenia dystansowe, który nie jest lepszy od tych wszystkich innych dowódców, którego można w zasadzie pominąć. No bo jeżeli z tych testów wyciągniemy takie wnioski, a tutaj mogę się podeprzeć, wiecie, osobą, która jest chyba największym ekspertem w Rise of Kingdoms, jeśli chodzi o te jednostki dystansowe, no jeśli on mówi, że tego dowódcę grając na jeden marsz, co wydaje mi się, że dziewięćdziesiąt pięć procent osób, które w ogóle używa jednostek dystansowych, ma jeden taki marsz i jeżeli on mówi, że można sobie tego dowódcę odpuścić, bo te połączenie z Gajahmadą jest lepsze, a nawet jeżeli ja bym tutaj myślał, że no może delikatnie będzie taki sam, no to wiecie, nie opłaca mi się go robić, nie? To ja już szczerze powiedziawszy chyba zostanę z tą Małgorzatą. Mi by się opłacało robić Afonso, gdyby on dawał naprawdę dużą różnicę, to znaczy podejrzewam, że to połączenie, bo później będzie, były też testy, możecie sobie tam zobaczyć, że Afonso z Kardobą radzi sobie lepiej niż na przykład Afonso z Baburem, czy tam wszystkie inne połączenia wyglądały jeszcze słabiej, czyli tam na przykład Jeżeli tutaj widzimy na tym teście, e, że Afonso tutaj z Cordobą, czy Cordoba z Afonso zrobili sześćdziesiąt cztery tysiące tych rannych, to na przykład z Baburem i z całą resztą to były wyniki w okolicach pięćdziesięciu tysięcy, więc one tam były jeszcze słabsze. Tutaj tyle <laughs> chociaż się nie pomyliłem, że, e, że wszystkie inne połączenia są gorsze. E, Ale tak czy inaczej, no, nadal nie jest to, nadal nie jest to, co, to, co ja oczekiwałem, to, czego, te, to, czego bym chciał. E, Więc szczerze powiedziawszy, ja nawet nie mając Gajahmady, e, nie jestem jakoś super przekonany do tego, żeby w Afonso inwestować, bo będę miał lepsze wyniki niż te z Małgorzatą, bez dwóch zdań, ale tak jak wiecie, jak, tak jak ja traktuję ten marsz jako dodatkowy, od, używany od czasu do czasu, to szczerze chyba nie opłaca mi się wydawać tych klejnotów i pomimo tego, że fajnie by było sobie na osiołku pojeździć i coś tam porobić, no to szczerze jakoś, nie wiem, w ogóle nie widzę teraz sensu, że miałbym takie rzeczy robić. A szkoda, myślę, że naprawdę bardzo szkoda, bo, y, bo można było sobie to jakoś fajnie połączyć, a teraz ja szczerze nie mam w ogóle motywacji. Gajahmady też mi się nie chce robić, no bo to jest stary dowódca już, nie? Ja miałem cały czas nadzieję, że wejdzie jakiś nowy, który będzie lepszy, dlatego go nie lubiłem, no i chyba będę cały czas musiał czekać, ciekawe ile jeszcze, czy to będzie pół roku, czy dłużej. Ciężko, ogólnie rzecz biorąc, myślę, że yy, właśnie jeżeli ktoś ma Gajahmadę i ma Cordobę zrobionego, to tym bardziej ma małą motywację, żeby cokolwiek w tego Afonso yy, inwestować. I moim zdaniem to nie jest dobre wyjście, jeżeli wprowadzamy, wiecie, nowego dowódcę, szczególnie w takim etapie, jak teraz jest Rise of Kingdoms, no i on jest taki trochę nijaki, nie? Niby, że dobry, ale w sumie do ominięcia, wiecie, nie jest to nic nadzwyczajnego. Nie tego się spodziewałem, ale czasem tak po prostu bywa, tak? Czasem się wydaje, że ktoś będzie dobry, albo się wydaje, że będzie słaby i jest dobry, a czasem jest tak, że wydaje się, że naprawdę będzie bardzo mocny, a tutaj jest słaby. Także ja się tutaj uderzam w piersi, bo ja <laughs> mówiłem, że on będzie super, spodziewałem się, że to połączenie z Cordobą będzie super i tak szczerze mówiąc też przez to od razu chciałem nagrać ten odcinek, skoro to nie wygląda zbyt dobrze, bo wiecie, my mamy też, wyszukało nam rywali do K V K, na pewno o tym też będę mówił, ale to może w następnym odcinku, bo ta wiedza nie ucieknie. A chciałem, żebyście może mieli jakiś tam efekt, powiedzmy, jakiegoś takiego odbicia, przemyślenia. Jeżeli mieliście zamiar tutaj jakoś wielce kręcić kołem z Afonso i w niego inwestować, to może się wstrzymajcie, może przemyślcie to kilka razy. Ja uważam, że ogólnie rzecz biorąc, nie jest to fatalny pomysł. Ja się cały czas zastanawiam, czy mimo wszystko tego nie zrobić, czy nie wymienić sobie właśnie Małgorzaty na Afonso, czy może rzeczywiście w takiej rzeczywistej walce te obrażenia dystansowe będą lepiej działać niż na teście, który mister Siege prze-, przewidział. No ale na pewno to już nie jest ta energia, którą miałem wcześniej, bo naprawdę byłem mocno napompowany i teraz z tego mojego balonika uszło <laughs> bardzo dużo powietrza i nie wiem, czy zostało na tyle, żeby, żeby jeszcze w tego Afonso inwestować. Także ja się jeszcze zastanawiam, a co wy zrobicie, no to też musicie pomyśleć, jaka jest wasza decyzja i jak wy do tego tematu podejdziecie.
No to teraz jeszcze komentarze z poprzedniego odcinka. mister Mike mówi, że ma rocznicę przede mną dwudziestego piątego, e, czyli jutro, w czasie kiedy nad-, nagrywam ten odcinek. Wszystkiego najlepszego. Ej, Adam pisze, e, że czy będzie siedem K Gems Event? Myślę, że nie. Myślę, że te, e, skrzynki, których otwieranie jest turbo irytujące, dla mnie przynajmniej, e, to jest taki zamiennik tego siedem K Gems Event. No i zobaczymy, czy to, e, czy to rzeczywiście będzie tak fajnie, e, działało. Dominik tutaj pisze, że tego napisu nad miastem w sumie nie muszę ustawić, e, więc, e, w sumie spoko. Muszę to jakoś tam rozkminić, bo wiecie, na pierwszy raz to tam ja zwykle jak na-, o, nagrywam, to staram się nie szukać tych wszystkich opcji, żeby bez sensu nie tracić czasu. Cena uwaga Mariusza, y, bo to był ostatni odcinek o tych, wiecie, nowych wydarzeniach, y, który nagrywałem i tutaj, że Kazimierz kosztuje pięćset tych monet, a nie pięćdziesiąt, to rzeczywiście, kurczę, słabo, nie? To moim zdaniem się nie bardzo opłaca, bo tutaj za pięćdziesiąt jest jedna rzeźba, no a wiadomo, trzeba dziesięciu, żeby go przywołać, więc trzeba wydać ich pięćset, więc co, Kazimierz <laughs> droższy od uniwersalnych złotych rzeźb? Szczerze? Serio? To jest przecież dowódca, e, który, wiecie, który jest do zbierania surowców. No to aż tak bardzo Kazimierz nie jest mi potrzebny. Ja sobie poczekam, ja czuję, że naprawdę on będzie kiedyś dostępny, e, za, e, za par-, za bardzo tanio albo wręcz za darmo, więc ja sobie wolę na niego poczekać trochę dłużej i wtedy sobie go przywołam. No, posiadanie lub nieposiadanie go też wiele nie zmieni. No, szybciej trochę będę zbierał surowce na głównym koncie, tym bardziej mi na tym jakoś super nie zależy. Dominik pisze o tym, że, e, robił już sobie wielbłąda, no i wyszło to całkiem nieźle. E, tutaj macie dokładne liczby, co ile złotych rzeźb. Wiadomo, że różnie to bywa, no ale wydaje mi się, że ten, e, to wydarzenie jest już na tyle sprawdzone, że wiemy, że ono jest naprawdę, e, dobrze, e, dobre, mocne i naprawdę opłaca się je robić, więc, e, pod tym względem, e, wydaje mi się, że jest, e, jest to spoko. E, no i w sumie tyle, tak, jeśli chodzi o te komentarze. E, także, e, no, jeszcze raz ciężki orzech dla mnie z tym Afonso, pewnie się dowiecie w kolejnych odcinkach, czy, czy się zdecydowałem na niego, czy się nie zdecydowałem. E, ja kończę, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.